To myszka pomidorkami macha.
Cześć. Cześć, jesteśmy w Lidlu.
Jesteśmy w Lidlu. I myszka robi swoje tak zwane, yy, nie, no <laughs> muszę powiedzieć, bieda zakupy. Prosimy o reklamę. Yy, ananasy smaczne, zdrowe, wyborowe, yy, bez cukru. Yy, weź coś zrymuj.
Bez cukru. Yy, ten, tego.
I tego. Ten z tym, o tym, tam, od tego. Co z tym, tym.
I tego. Yy, Byliśmy z koleżanką w lumpeksie do godziny dwudziestej. Już zamykali. <laughs> Byliśmy jednymi z ostatnich klientów. Yy, to są ciuchy, które yy, przywiozłam ze sobą. Jest tego cała torba plastikowa, nie plastikowa, tylko papierowa, taka duża. No i co? Teraz yy, pralki, pralki, pralki. I yy, jak wszystko ładnie yy, poprasuję, wysuszę, wypiorę. Miałam powiedzieć to w odwrotnej kolejności, to wtedy Wam wszystko pokażę. No hej, słuchajcie, ubrałam już dzisiaj bluzkę z długim, bo jest jakoś tak rzeźko. I chciałam Wam pokazać haul z Lidla. W Lidlu zapłaciliśmy dziewięćdziesiąt pięć złotych i trzydzieści pięć groszy. Nie wiem za bardzo za co. I dlatego no to jest tak, że ceny w Lidlu mnie przerażają i ceny w Biedronce mnie przerażają. Naprawdę powiem Wam, że w Auchan byśmy za taką kwotę dostali naprawdę więcej rzeczy. Ale no nie potrzebowaliśmy aż y, tylu rzeczy, żeby jechać do Auchan, y, bo takie same najpotrzebniejsze rzeczy, jakieś takie, wiecie, które się szybko kończą, to potrzebowaliśmy. Takie jakieś, że nie ma sensu po prostu jechać do Auchan, ale widzę, że no po prostu po, po ilości zakupów i po kwocie to jest normalnie jakaś porażka, więc jakby Auchan nie było tak daleko, to nasze, które lubimy, no to byśmy jeździli częściej, nawet takie, na takie mniejsze zakupy. Ale dobra, no czasami idzie się tutaj gdzieś do Biedronki czy do Lidla po jakieś tam drobne rzeczy, więc no już trudno, no takie są ceny. Niby patrzymy na jakiś produkt i patrzymy, o, tylko cztery złote to biorę, o, tylko trzy dziewięćdziesiąt osiem, no to biorę. Hmm. I potem wychodzi coś takiego, że no i tak jest jakoś tak dużo. E, więc pokazuję. Dwa razy e, mleko, dwa procent. To od razu włożę do lodówki.
Makrela wędzona. Będę robiła pastę z makreli wędzonej. Yy. W ogóle przeogromny, przeogromny szczypior. Normalnie zobaczcie, jaki ogromny. On jest chyba pędzony na... Nie chcę myśleć, na czym on jest pędzony tak naprawdę, ale <laughs> chyba na trzydzieści pięć jajecznic by wystarczyło. Będę go dodawać intensywnie do wielu, wielu rzeczy. Kupiłam rzodkiewkę, bo była ładna, więc jest pęczek rzodkiewki. Kupiliśmy też pomidory malinowe i pomidory takie zwykłe, to znaczy kiść, ki, takie kiściowe to się nazywa. Kupiliśmy też takie tiramisu, Artur to bardzo, bardzo lubi i pokażę Wam tak, bo już opakowanie połowę zjadł, więc pokażę Wam tak. No zjadł, po prostu zanim, zanim zaczęłam nagrywać, to przyszedł od razu i połowę zjadł. Dorwałam też takie wafle i słuchajcie, pierwszy raz zobaczyłam, że mają takie wafle ryżowe musli, więc wzięłam sobie tak, żeby czasami, wiecie, skoro odstawiłam pieczywo, no zdarza mi się gdzieś tam zjeść kromkę w całym tygodniu, tak wiecie, jak naprawdę mam ochotę, bo też to nie jest tak, że żebyście mnie nie, nie, nie zrozumieli źle, żebyście sobie teraz nie pomyśleli, że ja zrezygnowałam w ogóle ze wszystkiego i przestałam jeść. Nie, ja po prostu odstawiłam słodkie. Słodkie rzeczy mogę zjeść sobie na przykład jako jeden posiłek, na przykład rano jogurt z owocami, coś takiego. Ale odstawiłam po prostu słodycze, tak? Słodycze odstawiłam, e, odstawiłam chipsy i tego typu rzeczy. Mogę sobie zrobić jakiś taki jeden dzień, e, jedną rzecz sobie zjeść w tygodniu, na którą mam ochotę, ale tak to na co dzień po prostu nie ma. No i też z tym pieczywem to odstawiłam i będę jadła więcej po prostu owoców i warzyw. Yy, I yy, mało albo wcale pieczywa. Także sobie czasami chrupnę, na przykład na drugie śniadanie czy coś tego. Jestem ciekawa, jak to smakuje. Czy to jest słodkie? No nie wiem. A to jest yy, takie pieczywo ryżowe, wieloziarniste. To wiecie, to jest taki... Takie chlebki to są ryżowe, no. O. I sobie już od razu wkładam do mojej magicznej szafki.
Kupiłam, to też właśnie już zjadłam razem z Arturem przed chwileczką, bo jak wróciliśmy, zjedliśmy sobie jakieś tam, właśnie ja zjadłam sobie jeszcze z Auchan, miałam taki właśnie wafel ryżowy, to sobie zjadłam. I zjadłam sobie też trzy ogórki małosolne, Artur zjadł resztę, czy tam cztery, nie pamiętam. Były w promocji, a jeszcze naprawdę miały smak małosolnych, nie były jeszcze zakiszone. One normalnie sześć trzydzieści dziewięć, a była promocja na cztery siedemdziesiąt dziewięć. No to wzięliśmy, bardzo pyszne były, zjedliśmy po prostu na jednym posiedzeniu. Artur sobie kupił taki e, ser w ziołach Knorra. No, czasami tam sobie wciągnie zupkę chińską. To dla mnie też lubię mieć w, w szafce, gdzieś tam, no wiecie, w razie jakiejś... Czasami, czasami mam tak, że tak mnie najdzie yy, ochota na zupkę chińską, że nic mi tego nie zastąpi. A jest to przeważnie e, dzień po jakimś e, piciu alkoholu. Jak mam takiego tak zwanego kaca, to e, najbardziej lubię rano zjeść po prostu zupkę chińską. To jest jakoś tak, nie wiem, tak mnie ta chemia jakoś tak na nogi stawia. <laughs> e, Gouda, taki ser czterysta gram. To Artur wziął, no wiecie, ja sera nie jem, jak sobie zjem tam plasterek, to jest ok. Powiem Wam, cytryny są mega drogie, kosztują dziesięć złotych za kilo, to jest po prostu straszne. Kupiłam jedną cytrynę, yy, będę sobie piła herbatkę z cytryną, albo też lubię samą cytrynę. Tak wiecie, cytrynę zalać wodą, no ale wtedy też yy, lubię do tego dodać miód. Yy, wzięłam yy, takie pokrojone, yy, pokrojony ananas, żeby też właśnie móc sobie z jogurtem naturalnym, albo tak, wiecie, sobie zjeść kosteczkę, jak mnie coś na słodkie weźmie, a to może stać nawet otwarte w lodówce, z tym się nic nie dzieje. Także to jest fajne. Serek wiejski taki dla Artura, a ja sobie wzięłam taki mały serek wiejski. Yy, śmietankę trzydziestkę wzięłam tam, wiecie, odrobinę, nie wiem, do jakiejś zupy, czy jakiegoś sosu, czy czegoś takiego, to czasami się przydaje. Czasami zastępuję jogurtem, ale y, są takie y, Zup nie, ale na przykład y, są takie sosy, że po prostu ta śmietanka no musi być, bo gdzieś tam ten sos wtedy nie smakuje tak jak powinien. Y, Artur wziął dla siebie takie oshi. Najpierw myślał, że ja będę chciała, więc wziął takie dla siebie, dla mnie, a takie dla siebie, ale ja nie będę piła, powiedziałam mu, więc powiedział, że wypije dwa. Wzięłam naturalny twaróg chudy, taki, lubię te, tych, w, tak, w takich opakowaniach, podoba mi się to. Artur wziął twaróg wędzony. No, jak nie idziemy do Auchan, to na szczęście też można dostać w Lidlu. Jogurt naturalny grecki wzięłam, już bardzo dawno nie miałam jogurtu greckiego, gdzieś jakoś tak zapomniałam o tym wynalazku. Piątnica, twój smak, puszysty serek śmietankowy z ziołami. Wzięłam właśnie tak, żeby sobie to pieczywo czasami posmarować. Buraczki wiórki, bardzo lubię buraczki wiórki. Jak buraczki, to tylko wiórki. Serek, y, serek włoski, Pilos, też bardzo lubimy. I ostatnia rzecz to jest y, polskie mięso z nogi kurczaka klasa A. Y, wzięłam, ja też je bardzo często kupuję w Auchan i była dobra cena. Jakieś tam niecałe dziesięć złotych y, za kilogram, więc wzięłam. Ale czekajcie, bo tutaj jest cena za kilogram jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a na y, tym, na tej y, wystawce było napisane tam niecałe dziesięć złotych, dziewięć i coś, więc zobaczę, jak oni podbili to. Pomidory, deser włoski, jogurt grecki, ananas, wafle ryżowe, cytryny świeże, twaróg chudy, mięso z nogi kurczaka jest. Mhm, tak. Yy, mięso z nogi kurczaka osiem dziewięćdziesiąt chyba za kilo. Yy, w każdym razie siedem siedemdziesiąt trzy wyszło. A tutaj ile jest? Tu nie ma kilo? Nie, nie ma kilo. Mhm. Dobra. Także faktycznie osiem dziewięćdziesiąt, słuchajcie, bardzo dobra cena. Widzicie, nawet nie dziewięć i coś, tylko osiem i coś, także bardzo dobra cena. E, siedem siedemdziesiąt trzy za to zapłaciliśmy. No. Także fajnie będzie na jakiś tam obiadek. Bardzo lubię te nogi takie, wiecie, uduszone, podduszone z warzywami. Mmm, pycha. No dobra, wkładam zakupy do lodówki, do, do szafek i Chciałam Wam powiedzieć, że jeszcze dzisiaj jedziemy z tą koleżanką. Też do lumpeksu jedziemy, dlatego że dzisiaj jest dostawa. Wczoraj były najta-, najniższe ceny, dzisiaj jest dostawa nowego towaru i jedziemy. Wczoraj właśnie pralki się piorą. Wczoraj było tak, że jednak po mnie przyjechała, Artur z nami nie jechał, bo nie chciało mu się stać i w ogóle na to patrzeć. A dzisiaj bezpośrednio z pracy tam się spotykamy, także ona jedzie bezpośrednio z pracy, a mnie zawiezie Artur, pojedzie z nami. Nie wiem, czy to przeżyje, czy nie, bo wczoraj byłyśmy dwie godziny, bo byłyśmy tam o osiemnastej dziesięć, a wyszłyśmy za pięć dwudziesta, bo już o dwudziestej zamykali. Także tempo było po prostu błyskawiczne. <laughs> No, ale słuchajcie, ciuchy się piorą. Kupiłam jeszcze jedną parę butów yy, za cenę, zobaczycie jaką, to się normalnie zdziwicie. I to bardzo. Yy, I <coughs> no, cały czas mam jakieś takie, przepraszam, kaszlałam. Cały czas mm, mam jakieś takie przeziębienie, coś mi jest cały czas zimno, ale biorę jakieś tam leki, więc mam nadzieję, że mi to minie. I dzisiaj jeszcze, jak nic się nie zmieni, to jak wrócimy do domu po tym całym wypadzie do sklepu, to y, mamy plan pojechać do jakiejś knajpki, do jakiejś restauracji, czegoś takiego właśnie też z naszą koleżanką, no bo trzeba jakoś coś się rozerwać troszeczkę, no, gdzieś wyjść do ludzi. No, dzisiaj byłam, słuchajcie, po akt małżeństwa i myślałam, że od razu mi się uda wymienić dowód, ale nie mogę wymienić dowodu, bo najpierw muszę iść do fotografa, bo nie może być zdjęcie z poprzedniego dowodu, nie może być takie samo. No i, i muszę jeszcze iść do fotografa i widzicie, nie jest łatwo. Nie jest łatwo. Myślałam, że się wszystko uda zrobić w jednym dniu, w jednym czasie, w jednym urzędzie, a się okazuje, że nie. Jeszcze teraz muszę iść, y, mm, zrobić zdjęcie i wtedy dopiero... I zawsze, słuchajcie, mm, cztery zdjęcia dostaję, y, z czego jedno zdjęcie idzie do jakiegoś dokumentu, a dwa, a trzy zostają. No i taka to jest y, robota bez sensu i za każdym razem jest tak samo praktycznie. No i tyle. Tak to wygląda. Słuchajcie, dzisiaj zjem na obiad, zaraz będę jadła, bo zaraz będziemy jechać. W sumie już jest bardzo późno, jest za dwadzieścia, za dwadzieścia piąta. I zaraz będę jadła. Obiad zjem, jeszcze mam od wczoraj ten makaron ze szpinakiem, takie, także zjadam, wkładam rzeczy do, pochowam do lodówki, do szafek i jedziemy.
Jesteśmy, przyjechaliśmy, znowu dzisiaj dwie godziny w lumpeksie, znowu wielka, ogromna, pełna siata. Także <laughs> będzie duży lumpeksowy haul. Słuchajcie, my teraz czekamy na info, zaraz idziemy w miasto.
Dobry wieczór, kochani. Jak się macie? Jak tam u was? Co dobrego? Coś tam się urodziło, coś przybyło, ubyło.
<laughs> No, dajcie znać.
Co tam, kochani? Podzielcie się. My widzicie, przyjechaliśmy.
No.
Jest godzina... Jest godzina dwudziesta dwadzieścia osiem dokładnie.
No, o dwudziestej wyszliśmy ze sklepu. To jest mój outfit, a mój outfit jest taki. Tu mam taką y, kurtkę, taką, to jest z Big Stara, z tego co dobrze pamiętam. Y, bluzka jest z Mohito, y, spodnie są z Reserved i buty, trampki Adidas.
Mojito. Mojito. Mojito, kochani. Mojito.
O, takie. Tak to wygląda. <laughs>
A ja tak, patrzcie. Yy, mój outfit. S, yy, skóra normalnie już miałem. Yy, yy, włos, nie, no dobra, starczy głupot. Yy, no.
No, zaraz słuchajcie, lecimy, yy, z koleżanką się umówiliśmy. Yy, najprawdopodobniej idziemy no, w miasto, tak to się ma zakończyć, no także no, musimy kończyć. Trzymajcie się ciepło, czekajcie na haul, pa pa.